No hej. Nagrywam jeszcze tutaj z przerwy.
Doch mit jedem Tag.
Z przerwy na parkingu. No czas przyjazdu do Polski trzynasta dziesięć. Jeszcze muszę tankować za granicą. Także będzie około czternastej. Przypuszczam, jakiś korek się jeszcze przydarzy mały, może. Nie wiem, no kupiłem sobie kawkę. Dużą kawę za pięć euro. A tyle kosztuje funt kawy pomielonej w Niemczech. No, zostało nam jeszcze pięćset pięćdziesiąt pięć kilometrów, a czterysta trzydzieści kilometrów na jednym baku zrobię, ale dość szybko jechałem i, i spaliłem po prostu dużo paliwa. W miarę dużo, no. No dobra, to minutkę nagrałem. Z auta już nie wychodzę, jeszcze łyczek kawki. Włączam auto. I, i się zbieramy. To trzymajcie się, hej.